Cześć wszystkim, ja niezmiennie jest Myszu, a to będzie prawdopodobnie moja najkrótsza recenzja. Zasadniczo powerbank jaki jest, każdy widzi. Mryga diodami, świeci lampką i co najważniejsze ładuje baterię, no nie ma tu wielkiej filozofii. Nie ma też zatem sensu owijać w bawełnę, przejdźmy do suchych faktów. dziesięć tysięcy czterysta miliamperogodzin wystarcza mi, żeby pięć razy naładować telefon od zera do stu procent, czego w sumie zwykle nie robię, bo akumulatory Lion, jak to niektórzy mawiają, zdecydowanie wolą doładowania niż ładowania. Potem jeszcze mogłem dwukrotnie naładować głośnik Bluetooth. Przypominam, że telefon mój posiada tysiąc osiemset pięćdziesiąt miliamperogodzin, natomiast głośniczek Bluetooth bodajże pięćset. Telefon ładuje się do pełna około dwie godziny na gniazdku jeden amper i troszkę ponad godzinę na dwóch amperach, jednak czterokrotne przekroczenie zalecanego natężenia spowodowało bardzo nieprzyjemne nagrzewanie się. Głośnik za to ładował się godzinkę na jednym amperze i jakieś trzydzieści trzy minuty na dwóch. Latarka w zupełności wystarcza do oświetlenia drogi, gdy wędrujemy ciemną ulicą, lub pęku kluczy, jeśli spółdzielnia ociąga się z wymianą żarówki na klatce. Kształt i waga powerbanka są raczej nieprzyjazne kieszeniom, ale dołączone etui umożliwia wrzucenie akumulatorka do plecaka lub teczki bez stresu o utratę jego ślicznego wyglądu. I to chyba na tyle. Jeśli macie dodatkowe pytania, to zapraszam do komentarzy. Jeśli natomiast chcecie więcej recenzji, to kciukajcie w górę i zostawcie suba. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym filmiku.